Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani. Słowo dzisiejsze to uschnięta. Bardzo, bardzo obrazowo dzisiaj Ewangelia na przykładzie tej niewładnej kończyny biednego człowieka pokazuje nam to, co może zrobić Jezus z tym, co jest właśnie uschnięte. Łatwo sobie wyobrazić taką gałąź, na przykład na drzewie, którą, która uschnięta, którą... Uschn Uschnięta, dotknięta przez nas, po prostu się łamie. Łatwo nam sobie wyobrazić jakiś krzak, który już nigdy do życia nie wróci, bo właśnie jest uschnięty. I wszystko, co jest uschnięte, traci swoją możliwość rodzenia, traci życie, traci witalność. I wydaje się nie do odzyskania, bo po prostu nie ma możliwości, by te soki życia na przykład sprawiły, że ta gałąź na nowo będzie rodzić liście. I tak samo jest z nami. To są niesamowite porównania, kiedy w życiu duchowym mamy dokładnie tak samo. Przypomnijcie sobie choćby opowieść o winnej lato, latorośli. O której mówił Jezus. Wiele takich odniesień, czy o figowcu, wiele takich odniesień mamy właśnie do świata przyrody, które pokazują nam w Ewangelii, że to, co po ludzku jest martwe, Jezus może przywrócić do życia. I dzisiaj zastanawiam się, modląc się tym słowem, co we mnie jest taką bezwładną, martwą kończyną, taką ręką uschłą, uschniętą, która normalnie po ludzku nie może już wrócić do życia. Życiodajne soki, siła, krew, witalność, życie już nigdy przez tą część po ludzku nie jest w stanie przepłynąć. Ale Jezus może sprawić, że nawet to, co jest uschnięte, może wrócić do życia. I On to może uczynić jednym słowem. I tego musimy się dzisiaj uchwycić, choćby nie wiem, co i jak w nas było uschnięte, może wrócić do życia. Niech się tak stanie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia i do usłyszenia. Jutro a wy nie ustawajcie, kochani, w lajkach, subskrypcjach, udostępnianiu i komentowaniu.